Możemy zaczynać. Szanowni Państwo, dzisiaj Komisja Sprawiedliwości ma się zająć kolejnym projektem ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Tym razem partia władzy chce zmniejszyć liczbę członków kworum Zgromadzenia Ogólnego T K z dziesięciu do dziewięciu i minimalną liczbę sędziów do wydania orzeczenia w tak zwanym pełnym składzie Trybunału Konstytucyjnego z jedenastu do dziewięciu. Szanowni Państwo, ta te- telenowela o Trybunale Konstytucyjnym, z którą mamy do czynienia już ósmy rok, ona ma swoje aspekty tragiczne i komiczne. Aspekt tragiczny polega na tym, że Polacy zostali pozbawieni faktycznie sądownictwa konstytucyjnego. Ja przypominam, że skarga konstytucyjna to jest jedno z podstawowych praw każdego obywatela. Mieliśmy do czynienia z łamaniem praw obywatelskich na dużą skalę w ostatnich latach. Wystarczy wspomnieć o tym, jak zamykano biznesy w trakcie pandemii. W tym momencie obywatel jest tej skargi pozbawiony poprzez to, co PiS wyprawia z Trybunałem Konstytucyjnym i z wymiarem sprawiedliwości. Druga rzecz jest następująca. Prawo i Sprawiedliwość chce w tym momencie przepchnąć kolanem tą ustawę, która jest odwróceniem tego, co zrobili parę lat temu, ze względu na to, że chce uchwalić niekonstytucyjną, znaczy chce klepnąć w Trybunale za pośrednictwem posłusznych sobie sędziów niekonstytucyjną ustawę o Sądzie Najwyższym. Szanowni Państwo, ta ustawa to jest jeden z tak zwanych kamieni milowych. Od tego urzędnicy brukselscy uzależniają wypłatę pieniędzy dla Polski w ramach K P O. Natomiast pytanie nasze brzmi, ile kosztuje w tym momencie ustawa w Polsce? No to jest ustawa niezgodna z naszym porządkiem konstytucyjnym. To jest absolutnie nieakceptowalne, żeby ze względu na to, że PiS chce mieć pieniądze na kampanię wyborczą albo chce uniknąć zarzutu, że nie załatwił tych pieniędzy, pozwalali sobie na uchwalanie ustawy niekonstytucyjnej. Uważamy, że skandalem było to, że Sejm to przegłosował. Nieakceptowalne było to, że prezydenta Dudy nie stać było na tyle odwagi, żeby to zawetować i w tym momencie nieakceptowalne jest to, żeby, żeby próbować to przepchnąć przez Trybunał Konstytucyjny. Dwa tygodnie temu z posłem Robertem Winnickim złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa z, z artykułu dwieście dwadzieścia cztery lub dwieście dwadzieścia dziewięć Kodeksu Karnego. Chodziło nam o naciski na sędziów Trybunału Konstytucyjnego, które zostały ujawnione przez jednego z tych sędziów, konkretnie przez sędziego Muszyńskiego. My oczywiście nie łudzimy się, że sprawa zostanie przez prokuraturę podjęta, dlatego że prokuratura jest całkowicie podporządkowana woli politycznej, co jest elementem destrukcji tego wymiaru sprawiedliwości, do którego przez osiem lat doprowadził PiS razem z Solidarną Polską.
Aspekt komiczny tej całej historii jest natomiast taki, że Prawo i Sprawiedliwość chciało walczyć z sitwami. Tymczasem stworzyli własną sitwę w Trybunale Konstytucyjnym, a w ramach tej sitwy powstały dwa gangi, które się ze sobą pokłóciły. I szanowni państwo, oni w tej chwili się tam wewnątrz naparzają, prawda? Jedni uznają panią prezes Przyłębską, inni nie. Handel oczywiście polega na tym, że Ziobro, minister Ziobro w tym momencie negocjuje miejsca na listach Zjednoczonej Prawicy. Tak? Natomiast dlaczego Polacy mają cierpieć przez te ich gierki partyjne, tak? Przez te wojny gangów, przez ten układ, tak? Pamiętają Państwo jeszcze może starsi nasi widzowie, że kiedyś Jarosław Kaczyński walczył z układami. No, przyszedł, przejął władzę i stworzył sam układy wszędzie, tak? No, na czele z Trybunałem Konstytucyjnym niefunkcjonującym. Konfederacja oczywiście będzie przeciwna temu projektowi ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. My z tymi wojnami gangów politycznych nie chcemy mieć nic wspólnego, chcemy odsunąć ich od władzy i liczymy na to, że uda się to już na jesieni. Dziękuję bardzo. Przekazuję głos panu Markowi Szewczykowi.
Dziękuję. Szanowni Państwo, PiS upadł na kolana przed brukselskimi urzędnikami i sprzedaje polską suwerenność. Ta ustawa, ten projekt ustawy dotyczący Trybunału Konstytucyjnego pokazuje, jak nisko upadli, mimo tego, że wprowadzili do T K piętnastu swoich sędziów. Swoich sędziów nawet dwóch trzecich nie potrafią znaleźć, którzy będą spełniali ich wolę, którzy będą razem z nimi działali na szkodę Polski. To pokazuje, że te działania PiSu są niekonstytucyjne. Oni próbują przeforsować cały czas coś, co jest sprzeczne z polskim porządkiem e, prawnym. Przychodzi prosta, proste pytanie, nasuwa się. Za jaką cenę w Polsce można kupić pakiet ustaw? Czy jest to sto pięćdziesiąt miliardów? A może sto milionów? A może milion? A może osiemset czy pięćset, które tak chętnie oferują? Gdzie jest ta granica? Bo to, że PiS sprzedaje polską suwerenność, jest oczywiste. Ale gdzie jest ta granica? Gdzie postawią tą granicę? Niekonstytucyjne ustawy, wpływy na sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Szanowni Państwo, jeszcze w imię czego to wszystko? W imię tego, żeby zadłużyć przyszłe pokolenia Polaków. Żeby dług, który zaciągną teraz pisowcy, za który zaciągnął Morawiecki, będą spłacały nasze dzieci i wnuki. Po co to wszystko? Po to, żeby pisowcy mieli na, na kiełbasę wyborczą w tym roku. Żeby mieli czym zatkać usta Polakom. Polakom, którzy teraz narzekają na drożyznę, na ciągle wyższe koszty, wszystkiego już. Starają się teraz dodrukować kolejne pieniądze, tym razem z Unii Europejskiej.
Ale co się dzieje? No Polacy już te kredyty spłacają, już płacimy odsetki. Parafrazując naczelnika Kaczyńskiego, cnotę stracili, a ani eurocenta nie zarobili. Konfederacja rozliczy te układy. Zgłaszamy zawiadomienie do prokuratury, już jest. Będziemy dalej rozliczać układ Morawiecki, Kaczyński, Ziobro. Wszyscy ci panowie odpowiedzą za to, jak traktują Polskę, za te swoje działania, za zdradę stanu, za zdradę dyplomatyczną, jakiej się dopuścili, za rozpad państwa polskiego, za rozkład, powolny rozkład państwa polskiego. Konfederacja proponuje reset konstytucyjny, który utnie te wszystkie kłótnie dotyczące Trybunału Konstytucyjnego, dotyczące Sądu Najwyższego, bo czas najwyższy rozwiązać ten węzeł gordyjski i my to bardzo krótko przetniemy i te rozwiązania będą sprawdzone i zadowolą wszystkich. Po to, żeby sądy działały sprawnie i szybko, a nie żeby były tylko wojenką gangów, o czym mówił pan poseł. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.